Bierzesz to, kurwa, bierzesz sam, sam. Sam, jeszcze dwa, jeszcze dwa.
Dajesz, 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 dajesz sam, sam, sam kurwa, sam kurwa, sam, sam kurwa, dajesz kurwa, twoja kurwa!
Dajesz? Dajesz, kurwa? Bierzesz, bierzesz to, kurwa, jedziesz! A! Zamiast do obiadu zjeść zupę, ku, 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 kuj dupę!
Kuj dupę!
Ale z ciebie głupek, chcesz mieć efekty w minutę? Ku, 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 kuj dupę!
Weź ziomuś, kuj dupę!
Kup se ochronę na jaja z fiutem, dupsko i tak już masz rozprutę, czaisz tą nutę, czaisz ten beat?
Kuj dupę!
Dla ciebie strzał w dupę, a dla mnie hit.
Kuj dupę!
Hit za hit, hitem, strzał za strzałem. Ty rośniesz w oczach, ja brechtam dalej. Wchodzisz na salę, bierzesz ćwiarę na klatę, jesteś strasznym wariatem.
Strasznym wariatem!
pięćdziesiąt w łapie, spuchnięta dupa. Jesteś największy tutaj, cały twój utarg poszedł na metę, więc zrób sobie zastrzyk lepiej.
Kuj dupę! Kuj dupę!
Na całym świecie w chuj takich jak ty. By być najlepszym trzeba lat praktyk, by być największym trzeba się kłuć.
Kuj dupę!
Wiesz co masz zrobić, idź i to zrób. Idź sobie kup następną kurację i spakuj się porządnie na te wakacje.
Kuj dupę! Kuj dupę! Kuj dupę!
Mam rację?
Dupę kuj! Chuj!
Po!
Wychodzę z kafarni, ktoś do niej wchodzi, pyta się, czy nie mam kolońskiej wodzi. Wody, wody, nieważne ziomuś, myślę po chuj przed siłką perfumy komuś. Ej, czasami jestem strasznym kretynem, coś do rozkminienia w sekundę rozkminiam kurwa z godzinę. Wiadomo, jemu nie chodzi o zapachy, trzeba odkazić kawał drachy. Ej, ej, ej. Decyzja już dawno zapadła była, pryszcze przechodzą, zostaje siła, więc wrzucaj ziomuś osłonę na jaja i dajesz jakbyś miał w sobie buchaja.
Kuj dupę!
Mniej straszny ci wywar z trupa niż zasłona zupa ziomuś. Kuj dupę!
Kuj dupę!
Sam widzisz ziomuś, to daje efekty. Zapisałeś się właśnie ziomuś do kafarskiej sekty. Kurwa, jesteś na cyklu, kurwa! Hej, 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 ej, ej! Jesteś na cyklu jak gwiazda na fali, nafurowany towarem, zaraz kurwa cię rozwali. Ej, nie straszne ci ziomuś żadne choróbsko, więc mówię ci ziomuś, kuj dupsko! Hej! Hej! Dupę, kuj! Ej, życie zaczyna się po czterdziestce w pierdolonym bicepsie, więc dawaj ziomuś, bo czas ucieka, po chuj masz robić coś w pół roku, co możesz zrobić w miecha. Jak biegniesz, idź, jak idziesz, stój. Tylko pamiętaj ziomuś, dupę kuj! Kuj dupę!